Mój syn miał być piękny jak ja, przystojny jak ja, skromny jak ja.
Tato, takie rzeczy to tylko w erze.
Wiesz co, idź się lepiej pobaw piłeczką. No i co ja z nim zrobię? Wezmę go na Olimp i tam już coś wymyślą. Panie, chodź z tatusiem.
Zeusie!
Co chciałaś, krówko?
Gdzie byłeś wczoraj wieczorem, kochanie?
Z Posejdonem na rybach.
I była ci do tego potrzebna Afrodyta?
Ona łapała robaki. No, nie gniewaj się.
Mm.
Czego chciałeś, Hermesie?
Słuchaj, Zeusie, mam straszny problem ze swoim synem.
Co twój syn?
Bo widzisz, on mi wyszedł taki wyjątkowy, nietypowy. No i w zasadzie to on jest strasznie brzydki.
A jesteś pewien, że on jest twój?
No żona tak twierdzi, to chyba ma rację.
Zaraz coś na to poradzimy. Hero, puść bita do Apollina.
Siema szefie, co jest?
Podobno potrafisz sobie poradzić nawet z największą brzydotą.
Eee, chyba nie jest ci potrzebna moja pomoc, nie wyglądasz tak źle.
Chodzi o to.
A, no to schody.
Po co więc wracasz do tamtych lat, zgubionych dni? Nie znajdziesz
No, wygląda o wiele lepiej. Myślę, że może iść nawet na ziemię.
To dzięki.
Spoko.
No, słuchaj synu, teraz to wyglądasz jak młody Bóg. Możesz się udać na podbój ziemi i, i skosztować owoców miłości.
Tak myślisz?
No.
To idę.
Ale, ale oddaj piłkę.
Ale tato, ale...
Dawaj tą piłkę. Daj piłkę.
Po wielu latach pan przybył na ziemię i szukał swego szczę- sw- szczęścia ze swoją fujarką u boku. W pewnym momencie dotarł na skraj stumilowego lasu i spotkał ubraną na czerwoną dziewczynkę.
Kim jesteś, piękna dziewczynko?
Babcia zabroniła mi rozmawiać z nieznajomymi wilkami, więc mnie zostaw.
E, zaraz, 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 zaraz. E, wilkami?
Tak.
Wilkami, ale... Hmm, ale... Ja nie jestem wilkiem. Jestem panem.
A, to dobrze, bo ja jestem nimfą, nazywam się Syrinx i zwabiła mnie tu muzyka, którą usłyszałem. Tak.
Podobała ci się, no powiedz.
Nie, była straszna. Proszę wszelkie zwierzęta w całym lesie i nie mam co jeść, ani na co polować, nie ma króliczków. Hmm, idę do babci.
Ej, czekaj, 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 może, może chodź złapiemy razem tego, kto tak brzydko gra, no chodź.
Aaaa, zboczeniec! Goni mnie!
No czekaj.
I tak babcia, znana ze swoich magicznych sztuczek, uratowała Syrinx przed zalotami pana, zamieniając ją w muchomora. Pan załamany nie wiedział, co ma począć.
Dlaczego mnie zostawiła? Dlaczego? Czy jestem aż tak brzydki, że nawet pomoc Apollina nie pomogła?
Every day is so wonderful, and suddenly it's hard to breathe.
Pan spotkał Pitys, która wreszcie nie przejmowała się jego wyglądem i obdarzyła go miłością i prawdziwym uczuciem. Niestety za nią uganiał się zły Boreasz. Nie zwracała ona uwagi na jego starania, więc postanowił, że jeśli Pitys nie będzie z nim, to nie będzie już z nikim.
Może się napijesz czegoś, moja rybeńko? To już ci podam. Proszę. Nie zadław się. Nie! Nie! Moja... Moja ukochana osoba nie żyje. Nie ma już tu dla mnie miejsca. Nic mnie tu nie trzyma. Żegnajcie. Odchodzę. Chodź, moja ukochana, zabiorę cię ze sobą.